Mam dla Was świetny pomysł na pyszny obiad. Kurczak, który rozpływa się w ustach, a do tego chrupiące i aromatyczne ziemniaczki. Zobacz, jak szybko to zrobisz. Na początku ziemniaki należy podgotować w osolonej wodzie około 15 minut. Następnie filety z kurczaka należy przekroić wzdłuż, skropić je oliwą oraz dodać sól, czosnek, słodką paprykę i oregano. Następnie mięso smażę na odrobinie oleju po kilka minut z każdej strony. Następnie kurczaka zdejmuję z patelni, a na to miejsce dodaję cebulę oraz czosnek. Smażę kilka minut, aż całość ładnie się zarumieni. Do podgotowanych ziemniaczków dodaję sporą ilość oliwy oraz przyprawy: czosnek, słodką paprykę i rozmaryn. Całość mieszam, przekładam do naczynia i wkładam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni na około 30 minut. Do podsmażonej cebulki wlewam śmietankę 30% oraz bulion. Dodaję posiekaną natkę pietruszki oraz starty na małych oczkach ser mozzarella. Całość należy wymieszać i doprowadzić do wrzenia. Dodaję mięso i duszę w sosie około 10 minut. Na końcu dodaję jeszcze szpinak i dokładnie mieszam. Przepyszne danie mamy już gotowe. A jeśli chcesz poznać przepis na rewelacyjną imprezową przekąskę, kliknij tutaj.